Wygrana, w 100% wygrana. Wszystko jest pod kontrolą.
Doprowadzić do remisu, a potem im dowalić.
Polacy lubią dramat, będziemy grać do końca, na minutę przed końcem będziemy przegrywać dwoma i tak wygramy.
I to jest właśnie to! Tak jak mówiłem po przerwie, że nasza drużyna, gdzie zatrzymie Lazarowa, wygra ten mecz.
W pierwszej połowie Polacy słabo grali i Macedończycy wygrywali, ale potem już tak daliśmy czadu, taki doping zrobiliśmy, że Macedonia nie miała szans. Musieliśmy to wygrać.